Modlitwa o pokój, miłość i jedność w Chrystusie. Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, z pokorą i wiarą stajemy przed Tobą, dziękując za dar życia, za Twoją nieskończoną miłość i miłosierdzie. Ty, który znasz nasze serca, nasze troski i radości, przychodzimy do Ciebie z ufnością, prosząc o pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, o miłość, która przemienia nasze życie, oraz o jedność, która buduje Twoje Królestwo na ziemi. Panie Jezu Chryste, nasz Zbawicielu i Przyjacielu, Ty, który przyszedłeś, aby nas zbawić i dać życie w obfitości, naucz nas kochać tak, jak Ty nas kochasz, przebaczać tak, jak Ty przebaczasz, służyć z pokorą i radością i być światłem w ciemnościach tego świata. Niech Twoja obecność w naszych sercach prowadzi nas do czynienia dobra i pokoju. Duchu Święty, Pocieszycielu i Nauczycielu, napełnij nas swoją mądrością i siłą, abyśmy mogli być świadkami wiary w codziennym życiu, odważnie głosić prawdę Ewangelii i z entuzjazmem dzielić się Twoją miłością z innymi. Pomóż nam przezwyciężać podziały, budować mosty porozumienia i braterstwa i żyć w jedności z Tobą i z naszymi bliźnimi. Matko Boża, nasza orędowniczko i Matko Miłosierdzia, prosimy Cię, wstawiaj się za nami u Twego Syna, abyśmy zawsze trwali w wierze, nadziei i miłości. Niech Twoje macierzyńskie serce otacza nas opieką, a Twoje słowa i przykład prowadzą nas ku świętości. Panie, spraw, abyśmy byli narzędziami Twojego pokoju, abyśmy potrafili kochać bezwarunkowo, przebaczać szczerze i służyć z radością. Niech nasza wiara będzie żywa i widoczna, niech nasze życie będzie świadectwem Twojej obecności. Prosimy Cię także o błogosławieństwo dla naszych rodzin, przyjaciół i całego Kościoła. Niech każdy człowiek doświadcza Twojej miłości i miłosierdzia. Daj nam siłę, byśmy nieśli światło Chrystusa tam, gdzie panuje ciemność, i nadzieję tam, gdzie jest zwątpienie. Boże, w Twoich rękach powierzamy naszą przyszłość. Niech Twoja wola się spełnia, a my niech zawsze trwamy w Twojej miłości i prawdzie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zachęcam Cię do jej udostępnienia i polubienia. Niech słowa te dotrą do wielu osób, przynosząc im pokój, nadzieję i siłę w codziennym życiu. Dzielmy się Bożą miłością i budujmy wspólnotę wiary razem.